Nazywam się Andrzej Burzyński, na co dzień jestem konsultantem biznesowym, czyli pracuję z różnymi firmami, głównie nad budowaniem zespołów, żeby się angażowały, żeby rozwiązywać konflikty, żeby działały coraz efektywniej, a z drugiej strony zajmuję się też osobistą produktywnością. I dzisiaj jestem u jednego z moich klientów w firmie, o której chcę opowiedzieć. Chcę pokazać 10 powodów, dla których widzę wielki potencjał w firmie Champion Invest prowadzonej przez Daniela Makowskiego. Jakie są te powody? Pierwszy powód jest to firma, która ma wizję. Tak, wiem, to tak brzmi, jaką wizję? Nie powiem Ci jaką, <laughs> bo jest to tak zwana tajemnica powierzona. Natomiast tutaj w ich biurze wisi ich wizja na najbliższe 5 lat, ich cel na ten rok. Są wypisane bardzo konkretne rzeczy, które chcą osiągnąć, które można zmierzyć i zobaczyć, czy to osiągnęli, czy zbliżają się, czy się oddalają od swojego celu. Wizja jest bardzo ważna. Wizja jest to ta perspektywa przyszłości, która nas pociąga i myślimy, tak, to chcę w życiu osiągnąć. To jest coś, dlaczego wstajemy rano, dlaczego potrafimy do późna pracować. To jest nasz powód. Coś, co nas kręci. Drugi powód, liderzy, którzy się rozwijają. W tej firmie są ludzie, którzy czytają książki. Daniel czyta około jednej książki tygodniowo. Myślę, że to jest całkiem dobrze, nie? Druga rzecz, jeżdżą na seminaria, na różnego rodzaju szkolenia. Mimo że już osiągnęli coś, to uczą się dalej, albo źle powiedziałem. Dlatego, że się uczą, coś osiągnęli, a że chcą osiągnąć więcej, więc uczą się dalej. Nieustannie się rozwijają. W świecie, którym jedynym pewnikiem na dzisiaj jest zmiana, rozwijać się trzeba, albo człowiek ginie. Trzecia rzecz to jest zespół. To nie jest firma jednej osoby. Tak, ja wiem, jak inwestujesz w nieruchomości, musisz mieć zespół, to jest oczywiste. Z jednej strony to jest oczywiste, ale z drugiej strony wielu ludzi niby ma zespół, ale tak naprawdę to jest grupa ludzi, która jest razem. To nie jest wspólne podejmowanie decyzji, to nie jest to, że jest podział obowiązków, to jest tak naprawdę orkiestra prowadzona przez jednego człowieka i on wszystkim dyryguje, zamiast rozdzielić odpowiedzialność. Tutaj jest zespół, który ze sobą współpracuje. Czwarta rzecz to jest outsourcing. Wiesz, czasami można się ograniczyć właśnie przez zespół. Coś, co jest silną stroną, może stać się słabą stroną. W jaki sposób? Możesz myśleć tak, no dobrze, mam jedną ekipę remontową, no to jednym mieszkaniem się zajmę, tak? Ale kiedy myślisz o tym w sposób taki trochę szerszy, dopasowany bardziej do współczesnego świata, możesz powiedzieć tak, okej, jest outsourcing, mogę wziąć firmy z zewnątrz, które zatrudnię i które wykonają to, czego nie wykona moja firma, czyli moja firma zajmie się jednym mieszkaniem, a 5 kolejnymi zajmie się 5 kolejnych firm.
Piąta rzecz to jest elastyczność w zmianie planów. Wiesz, jestem tutaj 2 dni, nagrywamy, ale w międzyczasie toczy się normalne życie. Czyli dzwonią klienci, są jakieś problemy, trzeba podpisać jakieś umowy, więc ja widzę, jak tutaj potrafią ludzie dopasować swoje plany, jak potrafią być elastyczni. Elastyczność dzisiaj konieczna. To nie jest tak, że na sztywno zaplanujemy, od tej do tej będziemy to robić i tak się wydarzy. Znasz życie. Najczęściej tak nie jest. Więc trzeba umieć reagować na zmieniające się sytuacje. Szósta rzecz to jest jednocześnie odpowiedzialność, czyli być elastycznym, umieć zmienić plany, a z drugiej strony być odpowiedzialnym, czyli dotrzymywać słowa. Na przykład, jeżeli chodzi o odpowiedzialność, to jest to, że jest silna rekrutacja osób, które będą mieszkać w mieszkaniach, które się wynajmuje. Tak? To nie jest przypadkowo, o, pierwsza osoba się zgłosiła, albo stać na kaucję, to bierzemy. Nie, ta weryfikacja jest głębsza. Co więcej, na przykład mają listę firm zewnętrznych, z którymi jakąś firmą pracują, ale gdyby ta firma coś zawaliła, to jest na liście kilka innych firm, które można w to miejsce włożyć, więc duża odpowiedzialność za dane słowo. Siódma rzecz, umiejętność pozyskania zaufania inwestorów. Miałem okazję tutaj być, widzieć też inwestorów, którzy przychodzą, podpisują umowy. Często nie jest to pierwsza umowa tych inwestorów z tą firmą, ponieważ widzą, że ta firma dotrzymuje słowa, że robią. Tak wiem. Wiem. Nagrywam to już jakiś czas i teraz może być, jaka cudowna firma, akurat, ile ci zapłacili? No, akurat nic mi nie zapłacili, żebym to mówił. <laughs> Chcę to powiedzieć po prostu, ponieważ widzę potencjał i lubię mówić o tym, w czym widzę rozwój. Nie mówię, że ta firma nie ma problemów. Mają swoje problemy, oczywiście, ale ja mówię o tym, w czym widzę potencjał. Widzę, w czym się rozwijają, tak? Okej, ósma rzecz. Firma ma swoje DNA. Ponieważ zajmuje się bardzo miękkimi umiejętnościami, takimi jak budowanie zespołów, komunikacja, asertywność, rozwiązywanie problemów, generowanie kreatywności, więc zawsze szukam tego DNA, czyli takiego zespołu wartości, które są wspólne dla osób. Tutaj akurat jest 10 taki dekalog firmy. Daniel w jednym ze swoich nagrań o nich mówił, więc poszukaj, znajdziesz. Natomiast powiem na przykład, jaki mają 10. On jest taki pozabiznesowy, ale właśnie to takie smaczki decydują o tym DNA. On brzmi tak. Systematyczne uprawianie sportu jest nierozłączną częścią naszej firmy. I to jest coś poza biznesem, co ich łączy. Zamiłowanie do sportu, do wysiłku fizycznego, czyli rozwijanie inteligencji kinestetycznej. Dlaczego to jest ważne? O wiele lepiej się współpracuje z kimś, z kim łączy nasz hobby. To była dziewiąta rzecz, a teraz... To było, przepraszam. To była ósma rzecz. Dziewiąta rzecz to jest zdrowa finansowa motywacja.
Co to oznacza? Wiesz, prowadząc biznes można mieć dwa podejścia. Jedno podejście jest takie, o, na przykład w nieruchomościach. Niech ktoś mi znajdzie okazję, ja na tym zarobię i mu podziękuję. No, kupię mu kawę w Starbucksie i pączka i powiem, stary, super. A można pomyśleć tak, okej, on mi daje okazję, ja na niej zarabiam, ale też dam jemu zarobić. Jeżeli tak zrobisz, to ta osoba chętnie pomyśli, okej, znajdę mu kolejną okazję. Więc tu jest takie myślenie, jeżeli ja zarabiam, to chcę, żebyś ty też zarabiał. Dzielmy się zyskiem, win-win. Mocne nastawienie na to, finanse motywują. Naprawdę. Wiesz, że ludzie z powodu pieniędzy chodzą do pracy? To motywuje, prawda? Więc wiedząc o tym, wykorzystują ten naturalny czynnik. I mówią, podzielimy się zyskiem, jeżeli ty pomożesz nam zarobić. I ostatnia, dziesiąta rzecz, to jest atmosfera, która panuje w firmie. Atmosfera to jest z jednej strony taka najbardziej miękka rzecz, tak, że czasami może powiedzieć, no ale co to jest ta atmosfera? Czasami trudno jest powiedzieć, co to jest ta atmosfera, ale to jest coś, co odczuwasz, kiedy gdzieś jesteś. Jestem tutaj drugi dzień, dzieje się życie, dzieją się różne rzeczy, fajne, mniej fajne. I zawsze możesz powiedzieć, jest zdrowa atmosfera albo jest chora atmosfera. Atmosfera, która tu jest zdrowa. A więc te 10 powodów to wizja, liderzy, zespół, outsourcing, elastyczność, odpowiedzialność, umiejętność pozyskania zaufania, własne DNA, zdrowa motywacja finansowa i atmosfera. Wierzę, że jeżeli utrzymają ten kierunek, to tempo i te wartości, to naprawdę osiągną jeszcze więcej niż to, co osiągnęli do tej pory. I tego z serca im życzę. A teraz pomyśl sobie o swojej firmie. Może napisz w komentarzu, jaki potencjał widzisz w swojej firmie? Jakie powody są takie, że możesz powiedzieć, to jest naszą wartością i to jest ciekawe i w tym widzimy potencjał i w tym się rozwijamy. Mam nadzieję, że widzisz taki potencjał też w swojej firmie i że go skutecznie rozwijasz. Dzięki.